Otwieramy pierwszą paczkę z ikoną w E F C dwadzieścia sześć za preorder, gdzie między innymi możemy trafić Ibrahimowicza, brazylijskiego Ronaldo albo nawet Thierry'ego Henry. Zanim otworzymy paczkę z ikoną, zrobimy sobie jeszcze wyzwanie klub należy do ciebie. Tu mam, widzę, małą paczkę piłkarską Elektrum. A więc zobaczmy, mała rozgrzewka przed paczką główną, czyli paczką z ikoną, a tutaj srebrna karta. No i teraz ta wisienka na torcie, czyli paczka z ikoną za preorder. I zobaczmy, może być Marcelo, Ibrahimowicz, Nazario, Thierry Henry, nie wiem, cokolwiek. Co po prostu będzie do mojego pierwszego składu, ale raczej w sumie każda karta tutaj do pierwszego składu może się załapać. Zobaczmy, co to będzie. S P O, Brazylia, ikona, ikona Brazylia S P O. Brzmi dobrze. I jest to Sisi. No nie, no Sisi, Sisi to jest pies mojego kolegi, no. Ale no dobra, statystyki nie wyglądają najgorzej, to na pewno jest i tak, i tak karta do mojego pierwszego składu. Statystyki wyglądają naprawdę bardzo przyzwoicie. Serio, tu paczki promocyjne są? Może jakąś paczkę promocyjną jeszcze otworzymy? Trochę kusi. Dobra, niech będzie, za bardzo mnie kusi. Paczka promocyjna. Zobaczmy, za pięćset pońców o wartości trzydziestu pięciu tysięcy monet jest napastniczka z Niemiec. No właśnie, to jest problem, jest napastniczka z Niemiec, ale szybka przynajmniej. Aniomi. Czy coś ciekawego tutaj trafiliśmy? Szczerze powiedziawszy, chyba nie. Ale mamy jeszcze kartę osiemdziesiąt sześć plus na wypożyczenie. I też bardzo słabo. Na razie jesteśmy w lidze siódmej, a nasz skład teraz będzie wyglądał następująco. Na razie sobie Rogersa dajemy na ławkę rezerwowych i do pierwszego składu wskakuje Sisi. Jak będzie prezentował się skład rywala, to mnie bardzo ciekawi. Cucurella, Gvardiol, Paredes. Okej, okej. No myślę, że możemy sobie poradzić. Okej. Fajna piła na Guessanda. Jedziesz. Fajny pas. No ale gówno, nie pas. Oj, fajnie. Ale klepa. Ale klepa. A jak on to obronił? No przecież to było dobre wykończenie. Dobrze, w tempo trzeba zagrać. Trzeba dobrze zagrać w tempo. Uczymy się, na spokojnie, uczymy się. Oj, fajnie. No ale kurde, to prostopadłe podanie z pierwszej to tragedia jakaś. Fajnie Sisi sobie tam zagrała. Fajnie, no i to musi być skończona sytuacja. Tak jest, Guessand jeden do jednego, wracamy. Dobra, teraz Simeone skrzydełko elegancko, tu chyba sobie obiegniemy kolegę. Gvardiol jest szybki, więc możemy zawrócić. Gramy na dół. Sisi, Sisi, ojejku, jaki on ma dribbling, fajnie, jak ona sobie wjeżdża. Sisi. Ojejku, ja nie umiem kończyć, cały czas nie umiem kończyć. O! Kurde, no! Ej, no co jest? No to, to musi być gol już. Koniec pierwszej połowy tego meczu. Okej, są sytuacje, ale jest problem, że nie umiemy ich skończyć. Spróbuję sobie teraz tej precyzji yy, użyć yy, przy wykończeniach.
Semenyo musi być bram... Tak jest! dwa do jednego. Chyba z dziesięć sytuacji zmarnowałem, żeby tą bramkę strzelić. Ale kolega od razu wraca. Nie, na szczęście nie, mamy troszkę szczęścia. I w drugą stronę jedziemy. Dawaj do Fodena, tylko nie spal. Nie było chyba spalonego. Nie było, czy był? Nie było. Ojejku. Ej, czemu ten gościu zaczął grać dopiero jak zaczął przegrywać? Na szczęście spalony jest. No i górny pas bardzo fajny, ale na szczęście ona broni. I kontra, i Sisi wiedzie. Sisi na obieg? Aj, nie przejdzie, kurde, mało zabrakło. Tak z dziesięć tempa. Brawo, Danso, oficer. Może po podrolu? Oj, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Nie wiem, ja tych strzałów nie czuję. Nie wiem, jak strzelać, naprawdę, to jest, to jest dla mnie zagadka. Oj, fajnie. Przejdzie? No nie, no <laughs> te trzy strzały to w ogóle one gdzie indziej w ogóle lecą, co jest? Musi być bramka, nie będzie bramki. No, Foden, może skończymy tą sytuację? Dobra, napiszcie w komentarzu, jak kończyć sytuację w E A F C dwadzieścia sześć. No może teraz! No kuźwa, no słupek, no kur... Ja miałem z pięćdziesiąt tysięcy sytuacji, no i będzie remis w tym meczu. No nie no, to jest szaleństwo, to jest czyste szaleństwo. No na szczęście on też nie potrafi, naprawdę. Hit. Może teraz Guessand jedziesz. Sam na sam dogonicie czy nie? No brawo, brawo, brawo. Dobra, wygrywamy ten mecz, ale w wielkich bólach, w wielkim cierpieniu. Miałem chyba dwadzieścia sytuacji, wykorzystałem trzy, więc w sumie nie najgorzej. Aż sobie z ciekawości sprawdzę, ile miałem w tym meczu strzałów. osiemnaście strzałów i oczekiwane bramki siedem. Dziękuję. No i sprowadziłem sobie nowego napastnika. Kupiłem Tela za tysiąc czterysta monet. Sprawdzimy sobie go na napastniku. cztery gwiazdki sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi, więc naprawdę bardzo fajnie wygląda. A jak nie będzie się spisywać, to oczywiście na ławce jest pan Guessand, który w dwóch spotkaniach ma trzy gole. Przegapiłem skład rywala, ale widzę, że tu Elanga się rozpędza na skrzydle, bardzo niefajnie. Znowu zaczynamy, tak dobrze? Ej, no fajnie, znowu. Drugi mecz z rzędu, pierwsza minuta, bramka dla rywala. Ojej, ojej, ten rywal to chyba z jakiejś innej bajki w ogóle, co? zero dwa, czwarta minuta. No, Tel, dawaj. Spalony będzie. Nie ma! dwa do jednego! Sisi, jaka łysa w ogóle jest. Semenyo, Semenyo, bardzo fajny. Fajny ten Semenyo nawet jest. Tutaj musimy zagrać mocną piłkę. Tylko tu chaos, nie wiem, czy nie było spalonego. I Phil Foden! dwa do dwóch! Co za akcja! Przejdzie. Przeszedł. I Tel! I Tel trzy do dwóch! Co za gol! W debiucie. I Foden cztery do dwóch. Co tu się w ogóle stało? No Hernandez, siedemdziesiąt jeden tempa. No właśnie. O Jezu, się wylało. A, spalone. Foden, a może sobie tak niestandardowo wiedzie? Fajnie. No, Foden, no kurde, znowu mi wyjął taką akcję Phila.
Okej. No nie, nie, nie gadaj. Nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, pięć cztery. No dziwny jest ten mecz, powiem wam, dziwny, dziwny, ale no gramy dalej, zobaczymy, co z tego będzie. No! Kurde, no czemu z prawej nogi to strzela? Ej. No niestety. Niewiarygodne, nie? Co tu się odpierdala w tych meczach. Ty, przeszła ta piłka. Jakim cudem? Ichtel! Daj Filowi, daj Filowi. Nie, ja nie umiem takiej sytuacji skończyć Fodenem na lewej nodze. No przecież to jest niesamowite. Jak? Ja nie wiem, jak strzelać. Ej, sześć pięć, jeszcze mamy dwadzieścia minut. No Foden, błagam cię. Nie, nie skończyłem. Źle. Cały czas tak samo próbuję strzelać tym Fodenem. Tą lewą nogą po długim. trzydzieści sześć sześć to jest najdziwniejszy mecz, w jakim grałem, naprawdę, hit. Najpierw ja odrabiam dwubramkową stratę, później rywal strzela cztery bramki nagle. Fajna piłka, to może być gol. To może być gol. Kosmos. I osiem sześć, <laughs> ja pierdzielę, czternaście bramek. Oho, jeszcze jedna? Dobra, wygrywamy widzowie ten mecz, ale naprawdę takiego meczu to ja dawno nie grałem. Najpierw rywal prowadził dwa zero, później ja prowadziłem cztery dwa, później rywal prowadził sześć cztery, żeby mecz się skończył osiem sześć dla mnie. No ale koniec końców fajnie, bo wygrywamy spotkanie i jesteśmy już w połowie drogi do dywizji numer sześć. I na koniec otwieram jeszcze pika jeden z trzech siedemdziesiąt osiem plus. Zobaczymy, może coś fajnego jeszcze na koniec wypadnie. W nagrodę za taki mecz Milinkowicz-Savic na bramce, ok. Drugi, druga Anyomi osiemdziesiąt trzy i ostatnia karta Orban osiemdziesiąt cztery, ok.